Cześć wszystkim, z tej strony Daria i dzisiaj przyszłam do Was z newsami lalkowymi. Tak zauważyłam, że trochę zaczęło się dziać, jeśli chodzi o jakiekolwiek informacje w świecie lalkowym. Także no stwierdziłam, że może trochę o tym pogadamy. Zacznijmy może od lalki Rainbow High, tak, na moim kanale lalka Rainbow High <laughs> się pojawia. Odnośnie lalki Paris Hilton. Tak jak jeśli interesujecie się lalkami Rainbow High i w ogóle tym całym światem, no to w jednym tam chyba z odcinków, czy w ogóle tam w tej plażowej serii Pacific Coast, czy coś w tym stylu, pojawiła się ich taka... Ja ogólnie nie jestem <laughs> trochę w tym świecie, ale jakby mniej więcej kojarzę fakty i wiem, że Paris Hilton została jakimś takim opiekunem, czy coś w tym stylu, tego Pacific Coastu, tak? I oczywiście z tego względu MGA postanowili zrobić kolekcjonerską lalkę Paris Hilton, która będzie kosztowała mniej więcej $100. Już parę dni temu pojawiły się zdjęcia, jak ta lalka wygląda. Już nawet wiele osób w Ameryce dostało te lalki, udało im się kupić po prostu. No i chciałam o tym wspomnieć, bo bardzo mnie urzekła ta lalka, z tego względu też, że pamiętam czasy, jak byłam trochę mniejsza i moja siostra puszczała Vivę non-stop i wtedy leciały piosenki Paris Hilton. I w ogóle też ta cała otoczka wokół Paris Hilton, że była wiadomo, no, jedną z tych najpiękniejszych, tak, kobiet. Kobiet, które tak naprawdę no, każdy mężczyzna pragnął i też no, gdzie każda kobieta chciała wyglądać tak jak Paris Hilton. No i zmierzam do tego, że po prostu no, ta lalka wygląda całkiem ładnie, jest bardzo ładna. W ogóle jej twarz, całe rysy twarzy wyglądają moim zdaniem bardzo sprecyzowanie pod Paris. Jak patrzę na tą lalkę, to po prostu widzę Paris Hilton. Także no, jestem naprawdę trochę podekscytowana tą lalką i jestem bardzo ciekawa, czy ona w ogóle trafi do Smyka, czy w ogóle do jakiejś hurtowni u nas w Polsce. Myślę, że pewnie trafi, tak samo jak ta Maria kolekcjonerska na Święto Zmarłych. No ona jest w Smyku dostępna za 500 zł, co prawda, ale no można ją kupić bez problemu. Także myślę, że raczej na Paris Hilton też możecie trochę poczekać, zachować swoje oszczędności i na pewno uda Wam się ją kupić. 21 listopada pojawiły się w restocku Limitowane lalki Monster High na Mattel Creations. Była to na pewno Dracula i była jeszcze Draculaura Holiday. Także no, nie wiem, czy akurat ta Draculaura pojawiła się na Mattel Creations, wydaje mi się, że gdzieś w Targecie albo coś w tym stylu. Ale tego nie udało mi się do końca zlokalizować. Ale po prostu sam fakt, że można było je kupić w cenie takiej no, normalnej, w jakiej one po prostu były. Także no, to jest naprawdę zaskakujące. I czego też się dowiedziałam, to to, że 28 listopada będzie można na stronie Mattel Creations zobaczyć sobie i sprawdzić. Teraz w ogóle sobie wejdźcie po prostu na tą stronę i tam powinien się pojawić taki gruby czarny pasek, a tam napis właśnie z 28.11 i trzeba w to kliknąć i tam wtedy się pojawi lista, co będzie można kupić. I tam właśnie są lalki Hand Cutter. Jest tam Draculaura, Cleo, Frania i chyba Claudine, no i Dracula. Także no spójrzcie sobie, zobaczcie, bo będzie można znowu spróbować po prostu dorwać te lalki, jeśli Wam się nie uda wcześniej. I nie będzie po prostu trzeba płacić więcej u resellerów. <laughs> A, no i jestem ciekawa ogólnie, czy zrobią coś w tym stylu z innymi lalkami Monster High, bo to naprawdę daje dużo do myślenia. Ja w ogóle się bardzo cieszę, że <laughs> udało mi się raz tylko tak fajnie sprzedać moją Gretę. Sprzedałam ją chyba za 750 zł i wtedy to się opłacało bardzo, a teraz myślę, że jednak pod resell nie ma co kupować lalek, tak? Nie ma co kupować więcej, bo naprawdę no nigdy nie wiecie, a nagle potem się okazuje, że te lalki jakby powracają, że można je na nowo kupić. Co prawda wiadomo, że to jest utrudnione i nie wiadomo, czy się uda kupić, aczkolwiek no wiecie, jak to wygląda, nie? Że zawsze można kupić taniej. Pojawiła się też kolejna informacja odnośnie tego dwupaku walentynkowego i najprawdopodobniej właśnie będzie to Deuce i Cleo, ale są różne spekulacje i naprawdę jestem ciekawa, czy to będzie faktycznie Deuce i Cleo, bo z tego, co widzieliśmy w filmie na przykład, chociaż film i lalki to chyba coś innego, to nie jest jakby powiązane ze sobą, no ale w filmie jakby to zupełnie <laughs> inaczej wszystko wygląda, bo Cleo i Deuce już nie są razem. A ciekawe, jak to właśnie w kreskówce będzie wyglądało, bo tak jak zauważyłam, to ta kreskówka jest taka bardziej, no trochę dziecięca, nie? No i co tam, będą jakieś randkowania czy coś w tym stylu? Tak w ogóle jakoś mi to nie pasuje do tej kreskówki. Do tej kreskówki pasują mi takie różne przygody i nie wiem, jakieś takie podkochiwania może w stylu Fineasza i Ferba, nie? Tak jak Izabela podkochiwała się w Fineaszu, czy Ferb w córce Dundersztyca, no Coś w tym stylu może, ale nie jakieś takie duże romanse. Po prostu sobie nie wyobrażam tego. Tak jak kiedyś była ta kreskówka zachowana w takim bardziej, no bym powiedziała nawet dojrzałym stylu, że prędzej jak już to ta kreskówka mogła być dla osób dorosłych. Tego kiedyś tak się kreskówki, nie? No tak po prostu robili te kreskówki, takie tworzyli, że one też były między innymi dla <laughs> dorosłych pod kontekstem. Tutaj akurat Monster High, jeśli chodzi o fabułę czy cokolwiek, tak, no to no nie było jakieś ambitne, tylko po prostu no ta kreska jakoś tak wyglądała zadziornie. I tam akurat te romanse wszystkie no, widziałam, ale w tym nowym, co tworzą, tak średnio trochę. <laughs> Choć zobaczymy, gdzie to zmierza, prawda? Kilka tygodni temu pojawiła się informacja już o tym, jakie najprawdopodobniej skulektorki wyjdą w 2023 roku. I wiecie, że ja uwielbiam skulektorki, także naprawdę no, jestem mega podjarana samym faktem, że mogę jakby nastawić się i że wiem mniej więcej, czego mogę się spodziewać i czy faktycznie będę chciała zużyć na to pieniądze, choć myślę, że nieważne jaka skulektorka wyjdzie, to i tak ją kupię, bo po prostu chcę je mieć. I tutaj akurat pojawiła się informacja o Elwirze, Mistress of the Dark. Ogólnie nie kojarzę tego za bardzo, nie kojarzę tej postaci. To jest taka po prostu mroczna osobowość. Podejrzewam, że ona może być też jakimś kanonem trochę. Tak. Były filmy z nią. Z tego, co też zauważyłam i widziałam jakieś informacje, to chyba dużo tego było wszystkiego wokół niej, bo ogólnie była jakaś rocznica w tym roku i nadal chyba to jest, bo nie wiem, wyszedł i Funko Pop, i jakieś jeszcze inne właśnie takie gadżety związane z tą Elvirą. Także myślę, że skulektorka będzie na pewno tej postaci. Też na początku roku pojawiła się taka lista stworzona przez, nie wiem, czy to był jakiś pewnie fan Monster High, z tych wszystkich informacji, co ma po kolei wyjść. I to ogólnie się sprawdzało się, no i była ta Elvira i ona miała wyjść niby w tym roku, no ale wiadomo, że Mattel, oni robią tak, że jest pojedyncza lalka, no i mamy dwupak. Więc może w przyszłym roku zrobią inaczej, bo wiadomo, że teraz trochę jednak ten budżet musiał się powiększyć na lalki, tak? I bardzo dużo ich wychodziło w tym roku. Także myślę, że mogą się teraz ograniczać tylko do jednej, mam na myśli w opakowaniu postaci, czyli do dwóch skulektorek. Już nie będzie dwupaku, takie mam wrażenie, bo właśnie pojawia się ta Elvira.
na tej stronie i pojawiła się Tiffany z Chuckiego. Także no ta Tiffany, ja się po prostu obawiam, że nie uda mi się zdobyć tych lalek i będę musiała od resellera je brać, bo szczerze mówiąc ludzie tak wykupią. Naprawdę, jeżeli jeszcze faktycznie, jeśli się pojawi Tiffany z małym Chuckim, z taką na przykład maskotką, tak, czy tam z lalką Chuckim, tak jak Greta ma, nie wiem, Gizmo, no to ja Wam gwarantuję, że to będzie chyba jeden z najtrudniejszych dropów. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo bardzo dużo osób chciało, żeby była lalka Chuckiego, a oni jeśli zrobią Tiffany i jeszcze jak będzie do tego właśnie mały Chucky, no to po prostu kaplica, zawał i wszystko naraz. Elvira też, ale ja na przykład z nią nie wiem, nie wiążę jakichś takich emocji, no nie mam nic tam jakby związanego z nią, nie czuję się związana z nią po prostu. Z Tiffany prędzej, bo oglądałam, jak byłam <laughs> mniejsza, oglądałam Chuckiego, także no bardzo bym ją chciała. I tak jak wspomniałam, te informacje pojawiły się na stronie, gdzie pierwsze skulektorki, czyli Pennywise i bliźniaczki też się pojawiły przed wydaniem, nie? Czyli ta informacja też na tej samej stronie się pojawiła przed wydaniem tych lalek, przed tym dropem. Także myślę, że to będzie raczej potwierdzone info. Oczywiście nie mówię, że to jest potwierdzone, ale wydaje mi się, że tak będzie, z tego względu, że już wcześniej się coś takiego powtarzało. Także zobaczymy. Miejmy nadzieję, że faktycznie te lalki wyjdą. Chociaż jakby podmienili Elwirę na kogoś innego, no to wcale bym się nie obraziła. I jeszcze wspomnę, że najprawdopodobniej, obliczając i patrząc na to, jak Mattel to wprowadza wszystko, wydaje mi się, że najbliższa skulektorka będzie już w styczniu, bo będzie tak, 13 w piątek, czyli w styczniu będzie, oraz w październiku. W październiku i tak by wyszła skulektorka, bo na Halloween. Czyli najprawdopodobniej po prostu teraz w styczniu będzie właśnie skulektorka nowa, najnowsza. Musimy się przyszykować i zobaczymy, czy faktycznie wyjdzie, czy miałam rację, ale myślę, że to raczej jest na 75. Znaczy, jeżeli faktycznie miałoby wyjść tak, jak oni robili przez cały czas, no to na 90% bym powiedziała. Ale no mówię, no nie widziałam żadnej informacji na ten temat, tylko po prostu swoim instynktem się kieruję. Także no, miejmy głowę na karku, tak? No musimy patrzeć i obserwować, co się dzieje.
Także trzymajcie się i mam nadzieję, że te newsy Wam trochę coś pomogły. Jeśli chcielibyście wiedzieć coś więcej na ten temat, to piszcie mi w komentarzach pytania, ja Wam od razu odpowiem. I no, trzymajcie się, na razie. A, i obserwujcie mnie na <laughs> moim Instagramie, na moim TikToku. Na Instagramie jestem bardziej aktywna, także naprawdę serdecznie Was zapraszam. Także pa pa!